Warszawa zasługuje na halę z prawdziwego zdarzenia. Kropka. Stołeczne kluby, ich zawodniczki i zawodnicy i w ogóle wszyscy warszawiacy i warszawianki zasługują naprawdę na najlepszą infrastrukturę. Od lat czekamy na taką halę. Zdarza się, że nasze kluby najważniejsze mecze międzynarodowe muszą grać poza Warszawą. Dlatego na terenach Skry powinna powstać nowoczesna hala na sześć tysięcy osób. Jestem zdeterminowany, żeby ten projekt zrealizować. Mamy projekt, mamy lokalizację. Jak nie wiadomo, czego brakuje, to pewnie chodzi o pieniądze. Dlatego właśnie zwracam się do Rady Miasta o przesunięcie pieniędzy na tę kluczową inwestycję. Jeżeli radni poprą ten wniosek, będziemy mogli sprawnie ruszyć z przetargiem. Po jego rozstrzygnięciu będziemy mogli w szybkim tempie wbić pierwszą łopatę na budowie. I zwracam się specjalnie do mieszkańców Ochoty. Zrobimy wszystko, żeby wpływ tej inwestycji na środowisko był jak najmniejszy i żeby hałasu było jak najmniej, bo to ważne dla nas wszystkich. A warszawskie kluby koszykarskie, siatkarskie będą mogły korzystać z infrastruktury godnej stolicy Polski.